Gdybyście chcieli mnie zapytać, jakie są moje ulubione części mowy, powiedziałabym, że imiesłowy, mimo że są one raczej niesamodzielnymi częściami mowy. Do dzisiaj spotykam się z tym, że nie tylko uczniom szkół podstawowych czy ponadpodstawowych sprawiają one bardzo dużo problemów, również w pisowni, ale niedawno tak naprawdę doradzałam moim koleżankom, e, nauczycielkom, jak powinno się pisać imiesłów przymiotnikowy z partykułą nie, bo pomimo, że dwadzieścia trzy lata temu Rada Języka Polskiego uwolniła nas od pewnego rodzaju dylematu, o którym powiem w późniejszej części tej lekcji, to jednak wciąż rodzą się te dylematy właśnie w zakresie pisowni imiesłowów przymiotnikowych z partykułą nie. Ale czy de facto jest imiesłów? Oczywiście jest to część mowy i to jest część mowy będąca formą gramatyczną czasownika. Ale zwodnicze bywa to, proszę Państwa, że bardzo często używamy tej formy w określeniu jakiejś cechy, czyli de facto w odpowiedzi na pytanie jaki. W związku z tym mylimy te imiesłowy, zwłaszcza przymiotnikowe, mylimy zasadniczo z przymiotnikiem. Przypomnę tylko krótko, moi drodzy, imiesłowy. Dzielimy je na przymiotnikowe oraz przysłówkowe. Te przymiotnikowe dzielimy na czynne oraz bierne i mają one charakterystyczne końcówki. Imiesłowy przymiotnikowe czynne to na przykład ący, a zatem jedzący, jedząca, jedzące, natomiast bierne mają końcówki ny, ty, na przykład zbity albo zjedzony. Natomiast przysłówkowe sprawiają już nieco mniej problemu. Wiemy bowiem, że dzielą się na współczesne i uprzednie i te współczesne mają jedną końcówkę, ąc, na przykład idąc do sklepu zobaczyłam kotka, i uprzednie uszywszy, na przykład zobaczywszy kotka poszłam do sklepu. Ja dzisiaj chciałabym jednak poświęcić uwagę tym imiesłowom przymiotnikowym, bo tak jak powiedziałam, przysłówkowe raczej nie są źródłem problemów, także w pisowni, natomiast przymiotnikowe czasem mieszają w głowie i to za chwilę Wam udowodnię. Pierwsza zasada, która dotyczy imiesłowów przymiotnikowych, to jest taka, że odmieniają się one jak przymiotniki. Więc powiedziałam już, że to bardzo często jest źródłem różnego rodzaju zamieszania, bo na przykład hamburger może być zjedzony. No i oczywiście tego zjedzonego hamburgera możemy czuć w żołądku jeszcze przez bardzo długi czas, ale również zjedzona może być sałatka, bądź niezjedzona może być zupa, więc jak widzicie tutaj tych form Odmiany mamy całkiem sporo, ale jak odróżniamy je od przymiotników? No właśnie, zasadnicze pytanie i od razu gotowa odpowiedź. Przede wszystkim, moi drodzy, odróżniamy imiesłowy przymiotnikowe od przymiotników, sprawdzając, czy pochodzą od czasownika, bowiem imiesłów zawsze, ale to absolutnie zawsze jako forma gramatyczna czasownika, od czasownika będzie pochodził. A zatem, proszę Państwa, za moment wyjaśnię tę trudność, pokazując Wam kolejne przykłady. Zobaczcie tutaj na moje przykłady imiesłowów i jednocześnie przymiotników. Napisałam tutaj kilka wyrazów. Gorący, rozgorączkowany, pisemny i napisany, idealny i wyidealizowany. Przy przymiotnikach stoi literka P. Jest to gorący, pisemny i idealny. Ktoś idealny, no to oczywiście ktoś, kto spełnia wszystkie możliwe warunki właśnie ideału, ale no, jest to definitywnie przymiotnik. Idealny może być mąż, idealna może być praca, idealna może być pogoda. Z kolei jednak, jeżeli będziemy coś idealizować, a więc idealizujemy na przykład naszą ulubioną koleżankę, idealizujemy naszą pracę, to wówczas taka osoba czy zjawisko będzie wyidealizowane. Zatem widzicie już różnicę. Ten, to słowo wyidealizowany pobierze się właśnie od czasownika idealizować. W związku z tym tu wyidealizowany będzie imiesłowem. Tak samo napisane. Może być to napisane zadanie, może być to napisany list, może być to, proszę Państwa, napisana praca domowa, ale oczywiście w tym wszystkim ukrywa się najpierw czasownik napisać. Dokonać czynności napisania czegoś. W związku z tym będzie tutaj zawsze imiesłów. Z kolei pisemny egzamin to jest jego wybitna cecha. On jest pisemny, czyli polega na tym, że bierzemy kartkę, długopis czy pióro i piszemy, ale on jest pisemny. Nie ma takiego czasownika jak pisemnąć, prawda? Więc jest to przymiotnik. No i tutaj możecie się oczywiście borykać z trudnością. Mamy gorący, na przykład gorąca herbata, i gorący jest definitywnie przymiotnikiem, ale rozgorączkowany jako imiesłów. No rozgorączkować się, proszę Państwa, to też jest czasownik w bezokoliczniku, więc ktoś jest rozgorączkowany, bo się rozgorączkował. I w związku z tym to zdecydowanie będzie imiesłów. A teraz, moi drodzy, popatrzcie na moje przykłady. Ja Wam nie zdradzę tak naprawdę, czym one są. Wśród tych moich przykładów mamy ukryte jedynie dwa przymiotniki, a reszta to imiesłowy przymiotnikowe, zarówno czynne, jak i bierne. I jestem ciekawa, jak zareagujecie. Drewniany, wypełniane, tworzące, zrobione, powiązane, suszony i robotny. Robotny to jest takie określenie na osobę, która bardzo dużo pracuje.
Zastanówcie się więc chwilę i czy potraficie wśród tej gromady wyrazów znaleźć dwa przymiotniki. Podkreślam, reszta to oczywiście imiesłowy przymiotnikowe, zarówno czynne, jak i bierne. Pamiętajcie, sposobem na rozróżnienie jednego od drugiego jest stwierdzenie, czy pochodzi to od czasownika. Czy drewniany pochodzi od czasownika? Nie znam takiego czasownika, mam nadzieję, że wy również nie. Chyba że ktoś ma wyjątkowo bujną wyobraźnię. W związku z tym, mimo tej końcówki, kochani, zdecydowanie jest to oczywiście przymiotnik. Wypełniane, na przykład wypełniane formularze. No oczywiście, że znamy taki czasownik. Wypełniać należy wypełnić formularze, więc wypełniane będzie imiesłowem przymiotnikowym biernym. Tworzące, na przykład tworzące się kółko zainteresowań. Macie rację, oczywiście, wywodzi się to od czasownika tworzyć i jak najbardziej jest to imiesłów przymiotnikowy czynny, tworzące się, a więc będące w trakcie tej czynności. Zrobione, ktoś mówi, napraw kran. Przychodzi hydraulik, robi, mówi, zrobione. Proszę Państwa, to jest i cecha tego, że ten kran już rzeczywiście służy, jest zrobiony, ale jednocześnie podkreśla się czynność, a więc od zrobić, robić, zrobić. Zatem jest to imiesłów przymiotnikowy bierny. Powiązane, na przykład e, powiązane z nim kontakty. Oczywiście bierze się od czasownika powiązać. Suszony. No tutaj ostatnio z tym wyrazem jeden z moich uczniów miał spory problem, no bo suszony, na przykład suszone śliwki, to jak najbardziej w pierwszej chwili wpada nam do głowy, że to przymiotnik suszone śliwki, prawda? Kupujemy takie na przykład w sklepie, ale pomyślcie, od czego to się wywodzi. No najpierw trzeba je wysuszyć, czyli tak naprawdę znowu suszone pochodzą de facto od czasownika, od suszyć. W związku z tym jest to imiesłów przymiotnikowy bierny. No i robotny, robotny. Tak, macie rację, jest to przymiotnik, dlatego że no, robotnąć też raczej tutaj, tak jak wspominałam, chyba nie można. W związku z tym, jak widzicie, to jest bardzo prosta zasada, która pozwala odróżnić przymiotnik od imiesłowu przymiotnikowego, zarówno czynnego, jak i biernego. Trzeba się tylko chwilę zastanowić. Jednak mimo wszystko Wam zazdroszczę. W czasach, kiedy chodziłam do szkoły podstawowej, bo ja też skończyłam ósmą, ósmą klasę, ośmioklasową podstawówkę, mieliśmy bardzo często dyktanda i jednym z takich straszliwych dyktand było dyktando z imiesłowów, ponieważ jeszcze dawno, dawno temu była taka zasada obowiązująca, że imiesłowy przymiotnikowe piszemy z partykułą nie rozdzielnie bądź łącznie w zależności od kontekstu. Oznaczało to, proszę Państwa, że na przykład jeżeli chcielibyśmy określić cechę wszechświata jako taką, że jest on nieskończony, to pisaliśmy ten imiesłów z nie, pisaliśmy łącznie.
Ale jeżeli chcielibyśmy podkreślić, że jakiś na przykład jakieś zadanie jest nieukończone, prawda, czyli po prostu ktoś zaprzestał tej czynności, no to oczywiście pisaliśmy nieskończone oddzielnie. Prawdziwą zmorą była pisownia imiesłowu niepalący, na przykład w odniesieniu do przedziału w pociągu bądź w restauracji jakiejś miejsca, miejsca dla niepalących. Kto to jest tak naprawdę ten niepalący? Czy wyrażamy to za pomocą niepalący, czy niepalący? I okazuje się, że gdybym była osobą, która nigdy w życiu nie tknęła papierosów i charakteryzowała się jako osoba niepaląca w ogóle zupełnie, to wówczas pisałoby się to łącznie. Natomiast w sytuacji, w której ktoś na przykład pali, ale w danym momencie, nie wiem, porzucił chęć zapalenia, to no tak, on dzisiaj jest niepalący, prawda? Sami przyznacie, że pisownia tych imiesłowów przymiotnikowych z nie, w zależności od kontekstu, była bardzo trudna i bardzo niezrozumiała. Przez cały okres panowania komunizmu w Polsce odrzucano wszelkie próby zreformowania tej zasady ortograficznej, aż wreszcie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Rada Języka Polskiego wydała co do tego pewne postanowienia. Było to na początku grudnia, dwadzieścia trzy lata temu i one są wiekopomne, proszę Państwa. Otóż powstała tam taka informacja, że można wszystkie te imiesłowy przymiotnikowe z partykułą nie pisać łącznie, jeżeli chcemy. Natomiast oczywiście można również zachować pisownię rozdzielną świadomie, prawda? Czyli nie ma tutaj błędu, jeżeli ktoś uzależni sytuację od kontekstu. Niemniej jednak, jeżeli napiszemy łącznie imiesłów przymiotnikowy z nie, no to błędu już nie będzie. I to była bardzo ważna decyzja, proszę Państwa. Zobaczcie, jak wielu uczniów szkół podstawowych uwolniła od jedynek z dyktanda. No właśnie. I dlatego dzisiaj, proszę Państwa, wciąż spotykamy się z taką niejasnością. Osoby wykształcone w czasach podobnych do tych, w których ja się kształciłam, wciąż mają wątpliwości i wciąż próbują pisać tak i narzucać innym swoją wersję, że to oczywiście zależy od kontekstu, a więc to powinno się pisać oddzielnie, a to łącznie. Natomiast ja, proszę Państwa, jeszcze raz podkreślam stanowisko Rady Języka Polskiego, które ma już dwadzieścia trzy lata, jest więc już dawno pełnoletnie i oczywiście całkowicie dojrzałe, a mianowicie, że można pisać te imiesłowy przymiotnikowe z nie łącznie i tutaj nie należy się tego obawiać. Ale jeżeli ktoś napisze oddzielnie, bo tak sobie życzy, taki ma kontekst wypowiedzi i na przykład będzie chciał pisać, że robota jest nieskończona, w sensie nieskończona, czyli zostawiłeś i nie zrobiłeś, to też nic złego się oczywiście nie stanie. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę i mam nadzieję, że ta lekcja pomoże Wam i nie będziecie się już więcej mylić. Do usłyszenia za tydzień.